Jarosław Marędziak, dobry wieczór. Zapraszam na informacje ze świata sportu w telewizji Szczecin. Choć jedzie ich tylko sto jeden, medali z Londynu przywiozą zdecydowanie więcej niż ich pełnosprawni koledzy. Woźniak w pływaniu, Chilewska w lekkiej atletyce, Szulc w strzelectwie, Skrzypiński, Wilk w kolarstwie oraz Pawlak, Snopek i Gadowski w wioślarstwie. To szczecińska ósemka na paraolimpiadę w Londynie. Właściwie każdy może wrócić z medalem. Nasi zawodnicy są już po zaprzysiężeniu w Warszawie. Z kamerą śledziliśmy ich ostatnie kroki przed wylotem do Londynu.
Jolanta Szulc wystąpi w czterech konkurencjach strzeleckich i liczy chociaż na jeden występ, który da podium.
Kiedyś ten dzień nadejdzie i ten y, taki szczęśliwy, gdzie y, wszystko będzie w porządku, że człowiek się rano obudzi i będzie się dobrze czuł i, i będzie się czuł silny i będzie się czuł zmotywowany.
Kolarze Arkadiusz Skrzypiński i Rafał Wilk od dwóch lat to światowa czołówka. Rola faworyta bywa jednak niebezpieczna.
Ja uważam, że na świecie się znajdzie ze sześciu zawodników, którzy naprawdę realnie myślą o, o medalach, z czego dla połowy z nas wychodzi, że medali tych zabraknie.
Lekkoatletka Renata Chilewska ma już sześć medali paraolimpiady. Bardzo chętnie powiększyłaby swoją kolekcję.
Mam taką cichą nadzieję, że właśnie nie będę miała takiego paraliżu jak zawsze przy tych pierwszych startach, ponieważ w tym pierwszym starcie w dysku oczekuję gdzieś tam swoich największych szans medalowych.
Trochę przekornie optymistyczne nastroje przed występem w Londynie tonuje wiceprezes Startu Szczecin Jacek Ciochoń.
Jeżeli nawet jeden przywieziemy, to też będzie bardzo dobrze. Sam start na olimpiadzie jest już zaszczytem i osiągnięciem, dlatego też medale są uwieńczeniem tej całej pracy.
O sukcesie w Londynie na śpiąco o świcie na lotnisku w Goleniowie myślała też wioślarka Jolanta Pawlak.
No. Przepraszam, ale <laughs> jeszcze ten...
Rozumiem, że senna jest.
Tak, trochę. <laughs> Jednak to piąte rano, no to jeszcze to nie jest moja godzina, żeby wstawać, no ale jak trzeba, no to człowiek wstaje.
Paraolimpiada rozpoczyna się za cztery dni. Jako pierwsza wystąpi kolejna z kandydatek do medalu, pływaczka Paulina Woźniak, która po cichu obiecała to, żegnając się.